Do tunelu.
Siema. Doszliśmy w tunelu do łącznika.
Ten jest aktywny. Najbardziej
Pomiędzy dwoma tunelami.
Dobra.
Przejdziemy się kawałeczek. Super jest wyczyszczony, patrzcie.
Ta cegła jest poczyszczona tutaj.
Jest poczyszczone, wyczyszczone. Przejdę się tylko też, jak już jestem. Łącznik pomiędzy tunelem czynnym i nieczynnym. Wchodzimy do tunelu czynnego teraz. Jedna strona, druga strona. Normalne torowisko, w tamtym oczywiście nie ma, a tu normalne torowisko. Jeżdżą pociągi. Idziemy z powrotem. Tak. Idziemy dalej. Jeszcze nam zostało kilkaset metrów do przejścia.
Kanały jakieś odprowadzające spaliny.
Kilkaset metrów nam zostało do przejścia. Wyłączą światło. Tam mała kropka. I z przodu mała kropka. Na razie lecimy do przodu. Siema.